Witam Was, moi drodzy, w kolejnym filmie. Krótkim, ale treściwym chyba. Spotkaliście się nieraz, kupując jakiś motocykl, motorower, skuter i tak dalej, i tak dalej, że ktoś tam deklaruje, no silnik jest po generalnym remoncie, wymieniony wał, łożyska, tłok, pierścienie, wszystko jest nowe, ładnie, pięknie śmiga. Ale nie zawsze to się, może nie, że mija z prawdą, ale to jest prawda, ale też tu mam taki przypadek na podnośniku, który chcę Wam pokazać, żebyście mogli zaobserwować, że no nie zawsze, jeśli ten remont przeprowadzał właściciel sam, jakiś woz mi to odstaje, nie do końca jest to chyba dobrze zrobione. Co z tego, że ktoś włożył w to pieniądze, wydał na to pieniądze, kupił bardzo dobre części, jeśli nie ma na ten temat zielonego pojęcia, nie ma umiejętności ani podstawowych narzędzi, którymi trzeba to zrobić. Zobaczcie, co tu mam. Taki rodzynek, moi drodzy, ogar z silnikiem czeskim z Jawy. <laughs> Oczywiście jest nowy tłok, pierścienie, cylinder. Wał się zacina, zaciera w dolnym położeniu, więc silnik już trzeba rozłożyć, bo ja go miałem tylko uruchomić, o, od tego zaczniemy. Wszystkie uszczelniacze wymienione, bardzo ładnie, pięknie, ale zwróćcie uwagę na uszczelniacz wałka zdawczego. Jak jest powbijane kawałkami tutaj. <laughs> Boże, chcielibyście kupić taki motor, taki silnik? Ja nie. Także widzicie, daleko jest ludziom do tego, że potrafią coś zrobić. Inaczej, może inaczej, nie potrafią tego zrobić. Bo zrobić każdy może, ale czy ma ku temu jakieś umiejętności? Więc ja twierdzę, że nie. Nie kupiłbym takiego pojazdu bez żadnego potwierdzenia, że remont przeprowadzał serwis i dał to na papierze z wyszczególnionymi czynnościami, może nie czynnościami, jakie części były, ale pamiętajcie, papier z serwisu zawsze jest papierem serwisu i serwis za to bierze odpowiedzialność, bo klient może zawsze powiedzieć: słuchaj, no remont był zrobiony, że ci się zepsuje, to ja nie mogę za to. Co wy na to, co wy o tym myślicie? Wypowiedzcie się może, czy wy byście kupili taki silnik po takim remoncie i jak jest u was z takimi właśnie, jak wy odczuwacie takie informacje, jeśli ktoś, jakie odczucia macie na ten temat, jeśli ktoś pisze, że przeprowadzono remont silnika, ale już jak się już pytacie właściciela, to mówi, że sam to robił. Czekam na wasze odpowiedzi. Pozdrawiam.